Dzisiaj mam pomagierkę, będzie też pracować moja żona. <laughs> Razem trzydzieści lat, razem gotujemy, wszystko robimy. Więc dzisiaj Wam pokażemy, jak się działa wspólnie. Dzisiaj zrobimy yy, polędwiczki wieprzowe, takie bardzo aromatyczne w goździkach, zie-, zielu angielskim i do tego będzie seler, puree z selera z chrzanem i to będzie obiad, a na śniadanie zrobimy jajko z kapustą pekińską i z boczkiem. Takie bardzo szybkie śniadanie, fajne. Zobaczycie zresztą, jak będziemy robić. Najpierw musimy obrać selera, żeby go ugotować, żeby zrobić później z niego właśnie puree. Dobra, seler pokrojony. Trzeba teraz go ugotować. Trochę posolimy. Już łyżkę mamy.
Łyżeczkę.
Przygotujemy przyprawy do polędwiczek. Będę potrzebował ziele angielskie, imbir i goździki. Tutaj mam moździerz dla tych młodszych osób, co oglądają i nie wiedzą, co to jest. Teraz wszystko robią roboty, a ja kocham moździerze. Wrzucam z dziesięć goździków. Tak samo ziaren ziela angielskiego.
No i kruszymy. Teraz na patelni rozpuszczę trzy łyżki erytrytolu. Do tego dodam chili i z moździerza goździki, ziele angielskie i imbir. Następnie pięć łyżek octu winnego i sos sojowy. Możesz, kochanie, polędwiczki wyjąć tam z zamrażarki. Też pięć łyżek. Znaczy nie z lodówki. I mieszamy, żeby się wszystko ładnie połączyło, żeby erytrytol się rozpuścił. Teraz dodaję puszkę pomidorów. Wszystko mieszamy i może się tak gotować. Im dłużej, tym lepiej tak naprawdę. Będzie bardziej wyrazisty smak, im dłużej się będzie to gotować. Można dolewać w międzyczasie wody do tego. Dobrze. Jeszcze zrobimy tak, że polędwiczki pokroję na osiem części. Robimy tak, że każdą polędwiczkę obtoczę w sosie. Jeszcze nie jest taki gorący, więc spokojnie mogę to zrobić. I niech się tak marynują dwadzieścia minut w lodówce.
A my w międzyczasie możemy przygotować śniadanie. Przygotujemy sobie kapustę.
No co robić?
Kochanie, nie wiem, co masz robić, no pomagać mi, no.
No ale jak?
Ale jak? No ja też nie wiem jak, no. A, wiem, czego zapomniałem. Jeszcze czosnek do tego dodać jeden ząbek.
Cały?
A, tu mamy ten. A widelca mamy? Nie mamy. Czyli dodaję jeszcze czosnek, bo zapomniałem o nim. Ale to nie szkodzi. Dobrze, teraz bierzemy kapustę pekińską, przygotowujemy. Kochanie, możesz boczku wyciągnąć.
Sklepie.
No i co?
No to bym kupiła.
Co, kochanie, chciałaś kupić?
Miskę.
Kobiety to tylko kupować by coś chciały. A ja tak lubię oszczędzać.
No to nic nie.
Wiaderko jest, to można wykorzystać.
Tam wyleci ci. Przecież tam są dziury.
Co mi? Gdzie masz dziury?
No tam, pod spodem.
No, czy ty jesteś niepoważna?
Dziury są pod spodem.
Nie ma żadnych dziur.
Są dziury pod spodem.
Nie.
Zobacz tu. Są tu.
Ale wydaje ci
No to przeleci.
się. Wbijamy dwa jajka do kapusty pekińskiej i mieszamy. Możemy doprawić teraz trochę solą, pieprzem. Eee, gdzie mam sól? Tu.
Czekaj, łyżkę ci przyniosę.
Dobrze, to kochanie. Sól, pieprz. Wszystko jest. Chyba miała rację, że są dziury, no. No co mam poradzić? Jak nie mam w czym wymieszać, to muszę w tym. A tutaj rozgrzewamy smalcu, tak z dwadzieścia gram. Seler nam się już ugotował, tam Basia odcedza. Teraz robimy boczek, tak sto gram boczku.
Podsmażamy. Potrzebowali też cheddara.
No to
Co? Mów no normalnie.
No i na czym chcesz podsmażyć?
No podsmażam. Nie wiem, o co ci chodzi.
No gazu nie masz.
No leć, jest gaz.
Gaz masz.
Się robi. Dorzucam do tego tą kapustę. Wbiję jeszcze jedno jajko. Szybko wymieszam. I wrzucam kapustkę z jajkami. I mieszam. Żeby się ładnie podsmażyło. Przeszła trochę tym boczkiem. Zrobimy takie kanapki. Trochę sosu sojowego dodać. W końcu ma to być po azjatycku. Jak na złość gazu brakuje. Musiałbym iść, ale mi się nie chce teraz. Jeszcze trochę się tam... Jeszcze trochę tylko, żeby wytrzymał. Dobrze. W międzyczasie selera mamy zrobionego. Do selera damy chrzanu. O, mam za dużą łyżkę.
Łyżeczkę masz.
Gdzie mam łyżeczkę? No to. Ile tu mamy chrzanu? sto sześćdziesiąt, no z połowę, z osiemdziesiąt. Dobrze. Miałaś pomagać, ale jakoś się kręcisz.
No ale no co, nie wiem, co mam pomagać.
Tylko się kręcisz. Ze sto gram śmietany. Trzydziestki.
Z tego sera
A ser będzie tam. Dobrze, czyli mamy dodaną do selera śmietanę, mamy dodany chrzan. Teraz jeszcze trochę masła. dwadzieścia gram.
No i wszystko razem ugniatamy na puree. O, kochanie, tak średnio zrobiony ten seler był. Basia kupiła sprzęt do ugniatania puree. Chyba chiński. Pierdolę, no. No co, no jak ja mam to tym?
Taki był, no to co ci poradzę? Daj to do mi.
Puść babę do sklepu.
Już mi.
To wyda tylko pieniądze i nic więcej.
Ale to skąd ja wiedziałam, że to takie jest? Nie ma ruskich tych. Masz imadło w ręcach, to nie moja wina.
Nie, no nie da rady tym zrobić.
Daj to.
Tak, co zrobisz? Nie, no co, nie dość. Dobrze ci idzie, Basiu, dobrze ci idzie.
No to już zrobiłam, zobacz.
Gdzie jest ten ta... A, tu był taką dużą wziąłem. Kurde. Dobra. I ucieramy se sera na każdą. Tak po pięćdziesiąt gram na każdą tą kanapkę. Mi tu wyszły trzy, więc razem sto pięćdziesiąt gram. Teraz przykryję i niech się ser rozpuści i śniadanie będzie gotowe. Kochanie, zauważyłem jedną rzecz.
Mhm.
Nie mamy światła w lodówce.
Chyba dobrze.
Jak dobrze, bez światła w lodówce jak to w ogóle pracować?
Ale było to światło, nie wiem.
Dobrze, teraz polędwiczki wstawiamy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni. Termoobieg. Tak na pięć minut tylko. No i puree zrobione. Basi wyszło, no. Ja mam za dużo siły w ręce. No i śniadanie zrobione, wyszły takie kanapeczki. Czyli mamy boczek, kapustę pekińską i na to cheddar. I kapusta wymieszana z jajkiem. Szybkie, łatwe, bardzo dobre. Teraz patrzymy, jak tam polędwiczki. No, jeszcze chwilka. Myślę, że muszą. Jeszcze weźmiemy ze trzy minuty, bo i tak je wyjmiemy, jeszcze raz włożymy. Polędwiczki wyjąłem. Teraz niech trochę przestygną, dojdą do siebie, a w międzyczasie ja je posolę, popieprzę, doprawię jeszcze tymiankiem i znowu wstawiamy na tak około pięć minut powrotem na te dwieście stopni. No i mamy polędwiczki gotowe.
Mm. Idealne, tak jak powinno być.